Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o monitorach. Jest to temat niemodelarski, chociaż kurczę, co jest w życiu niemodelarskie? Słuchajcie, generalnie jeśli szukamy monitora nowego dla siebie, powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, na pierwsze to jest, ile mamy kasy na ten monitor. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest to, do czego tego monitora będziemy używać. Ja jako modelarz między innymi i fotograf potrzebuję czegoś, co będzie miało dobre odwzorowanie kolorów, co będzie miało szeroki gamut. Czyli generalnie tak na polskie to kolory, żeby nie były za bardzo przekłamane, bo to często śmieję się z tego, że w modelarstwie, o, ten kolor nie jest prawidłowy, a jaki jest prawidłowy? <laughs> Już pomijając to, że człowiek w wieku 20 lat widzi inaczej kolory, w wieku 60 lat też widzi inaczej kolory. Serio. To, że firmy, znaczy to, że czołgi, broń pancerna, umundurowanie, to nie było tak, że był jeden wzór kolorów dla całego, znaczy generalnie był jeden wzór, ale te wzory różniły się, te odcienie różniły się na tyle sposobów, że wow. Dobra, wracając do monitorów. Ja Wam chcę pokazać taką prostą rzecz, czy prostą, znaczy szukając monitora, czym się kierować. Poradniki na YouTubie, chociaż nie wszystkie. Ja mogę polecić poradniki tutaj na Morelach, bo faktycznie gość, który to prowadzi, ma kolorymetr, zna się na tym, robi jakiś research, robi badania typu, czy te kolory są przekłamane, czy nie są przekłamane i tak dalej. Co najważniejsze, udostępnia to. Oczywiście, słuchajcie, jak sobie weźmiecie, na przykład wpiszecie sobie tutaj Morele i LG 27GN800, zaraz Wam powiem, dlaczego ten monitor jest, warto na niego zwrócić uwagę. To na dole tutaj macie link do bazy monitorów. Jak to sobie weźmiecie, to sobie będziecie mogli zobaczyć całą bazę. To są ceny. Delta E. Delta E mówi nam o tym, jak bardzo przekłamany jest kolor. Tutaj macie jeszcze tabelę rozdzielczości przekątną, bo też musicie sobie, no, Ktoś ma miejsce na 24 cale, ktoś inny ma na 32 cale miejsce, to wszystko zależy. Ja osobiście wybrałem 27 cali, ponieważ używałem bardzo długo 27-calowego monitora i w tej chwili też przeszedłem na 27-calowy monitor, czy przeszedłem, nie przeszedłem, nie zmieniłem wielkości, tylko zmieniłem rozdzielczość. Bo jest coś takiego jak Full HD, czyli 1920 na 1200, nie, 1920 na 1080, to jest Full HD. Później jest 2K tak zwane i to mnie interesowało, 2560 na 1440. Interesowało mnie odświeżanie powyżej 100 Hz. I co? I interesowało mnie tutaj właśnie małe zniekształcenie delta E, żeby było... Generalnie normalny człowiek poniżej 3 nie będzie widział różnicy. Tą tabelę można sobie tutaj na przykład rozdzielczość można sobie wybrać, więc tutaj sobie wybierzemy, tak jak ja szukałem monitora. Monitory są różne, mogą być zakrzywione, mają różne matryce i tak dalej. Generalnie mi chodziło o to, żeby był to płaski monitor z w miarę dobrym odświeżaniem, bo też będę grał w gry. Tutaj, dobra, ok. Odświeżanie 60 to mnie nie interesuje. Cała reszta mnie interesuje, ok. I teraz tak, matryca. IPS jest szybki, VI ma dobre czernie, czyli jeżeli, to jest taka teoria, że jeśli ktoś w nocy używa, no to VI, ale ja używam w nocy i nie przeszkadza mi to, że ta czerń nie jest taka czarna, ona jest srebrna, można powiedzieć. Serio, nie przeszkadza mi to, poza tym mam światła, które też w tej chwili mi oświetlają, one też zmieniają trochę to, jak się tą czerń odbiera. I teraz tak, co mnie tutaj jeszcze interesowało? Maksymalna jasność i minimalna jasność też jest istotna, bo jak w nocy gracie, to warto to tutaj warto to po prostu zmniejszyć. I gdzie my mamy ten LG? Tutaj jest ten LG i on ma delta E 2,35, czyli jest całkiem nieźle. Czyli tak naprawdę no, nie widzimy tego przekłamania kolorów, bo są monitory, które mają na przykład 4 i to już podobno widać. Czy ja się opieram oczywiście na zdaniu ludzi, którzy w tym siedzą, bo to jest też musicie tak gdyby odróżnić dwie rzeczy. Są firmy, znaczy są ludzie, którzy testują i podają nam te wyniki jak gdyby na tacy, to jest ta tabela, ale są też firmy, które marketingowo po prostu, który jest monitor najlepszy? No, LG mamy na składzie, nie wiem, 50, AOC mamy 230, AOC będzie najlepsze, proszę pana, bo musimy go sprzedać. <laughs> Także to musicie wziąć to pod uwagę, no bo I to do tego też dążę, bo to takie... Ten LG kosztował tam 1299, tutaj kosztuje teraz 1399, ale później on przeskoczył na cenę 1700 i faktycznie on tyle kosztował. I to nie była dobra cena. To nie była dobra cena, bo też trzeba sobie, też sobie trzeba po prostu przeliczyć, co dostajemy jak gdyby za tą kasę, którą wykładamy, tak? Więc, a ja Wam zaraz pokażę HK. O, widzicie, on tutaj jest za 1200. To jest w chwili premiery był. I on poszedł do góry na 1700 i on tak kosztował. W tej chwili on nie kosztuje tyle kasy. Te 1700 została obniżona. Ale ja Wam teraz zaraz pokażę, jak kupić go taniej. Czy jeśli w ogóle jesteście zainteresowani. Dobra, jeszcze dwie rzeczy. sRGB i ARGB. To jest też istotna cecha z tego względu, że jak gdyby jest jakiś standard kolorów, który monitor może pokazać i 99,7 tego standardu sRGB to jest dobry wynik. I 85, tutaj zobaczcie, że tutaj są, tu są jak gdyby niższe wyniki, tylko ten jak gdyby rozszerzony kolor, bo to, co pokazuje monitor, a to, co nasze oko może zarejestrować, są dwie różne rzeczy. Więc dobrze, jak ten ARBG jest większy też, czyli więcej jak gdyby kolorów może nam dać. Nierówność podświetlenia tu jest 14, no są mniejsze, jest 7 i tak dalej. Znaczy to jest losowe. To jest losowe. I tutaj czasami takie białe różne rzeczy mogą się bardziej białe pokazywać. To też jest losowe. U mnie jest to chyba ok. Jest lepiej niż tutaj te 14, tak mi się bynajmniej wydaje, bo nie zauważyłem jakichś takich plam czy czegokolwiek, nierównego podświetlenia. Ale dobra, to jest wszystko zbadane. I teraz przechodzimy do sedna sprawy. Jeszcze jedna ważna rzecz, że jeśli macie zamiar grać na monitorze, to musicie też wziąć pod uwagę, jaką kartę graficzną posiadacie, bo jeśli posiadacie kartę graficzną, która 2K nie za bardzo uciągnie i nie będziecie mieli 144 klatek, to tak trochę średnio, nie? To znaczy, że no, monitor nie będzie jak gdyby współgrał z tym wszystkim i nie będzie wyświetlał 144 klatek. Także tak to wygląda i tu też musicie sobie to przemyśleć. Ale jeżeli macie w miarę dobrą kartę graficzną do grania w 2K, jeśli gracie oczywiście, bo są osoby, które nie grają, one potrzebują do wyświetlania na przykład zdjęć. Więc ten monitor, jeśli chodzi o wyświetlanie zdjęć, jest ok.
Jest ok, no oczywiście są lepsze, które mają większe pokrycie, mniejszy błąd, jeszcze delta E, ale kosztują o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele więcej. Więc dobra, i teraz przechodzimy, jak to w ogóle można taniej kupić. Taniej można kupić, wchodząc tutaj na stronę LG. LG ma taki jak gdyby też poradnik, więc tutaj możecie sobie wybrać praca kreatywna i zaokrąglony monitor. Super! <laughs> To jest też dobre. Znaczy generalnie do pracy z grafiką to tak nie za bardzo, żeby był ten monitor zaokrąglony, nie? Tak, serio. Podobno tak mówią. <laughs> Dobra, wciągająca gra. Bierzemy sobie, wybieramy wciągającą grę, bierzemy dalej. Sportowe RTS-y, na przykład RTS-y i strzelanki. I dalej. I tutaj nam się wyświetlają. I bierzemy sobie cena rosnąco. Cena rosnąco. I tutaj mamy, dobra, i jeszcze, aha, bo tutaj nie ma pokazanego jak gdyby 27, no jest tutaj ten za 1200. I teraz tak, 1200, 1200, o co chodzi z tym? Ten jest Full HD, czyli ma mniejszą rozdzielczość. No, o tym jeszcze nie powiedziałem. Ja używałem 27 cali Full HD do tej pory i było ok, przyzwyczaiłem się do tego, ale widzę już różnicę, jeśli chodzi o przejście na tą 2K właśnie. Są jeszcze 4K, ale 4K, no tak, jeżeli ktoś tylko robi same zdjęcia, ok, bo naprawdę trzeba mieć wypasioną kartę graficzną, żeby pociągnąć na tym gry w takim rozsądnym klatkarzu. No, dobra. I teraz tak, dodaj do kosza. Ten monitor zniknął. Nie wiem, dlaczego on zniknął, znaczy zniknął dlatego, że jest taki dobry, tak mi się wydaje. Bo jest ta recenzja i tutaj jest ten napis rewelacyjny i to nie jest taki marketingowy bełkot, że faktycznie o, mamy go dużo na stanie, to go sprzedajmy. Nie, ten monitor naprawdę jest rewelacyjny. Znaczy oczywiście pomijając to, że w nocy, jeżeli ktoś używa, to ten czarny nie jest czarny, tylko jest taki bardziej srebrny. No i właściwie tyle, nie? No czas reakcji, bo to też, no to jest już bardziej dla graczy, jeżeli ktoś gra, czas reakcji matrycy też jest bardzo dobry na tym monitorze. Także to jeszcze ma podświetlanie stroboskopowe. To już w ogóle jest wypas i za 1000, można ten monitor było można wyrwać za 1000, nie wiem, dlaczego go nie ma w tej chwili. Może się pojawi, wtedy polecam. Są kupony LG, jeżeli się rejestrujecie, macie już chyba 5 albo 7% na start, plus do tego są kupony i być może w czarny piątek też coś będzie, jeśli chodzi o cenę. Także tutaj jest gdzie kupić, ale ja kupowałem bezpośrednio ten monitor u LG i zapłaciłem 1100 zł. Więc Polecam, po prostu polecam i tyle. Tak jak powiedziałem, obejrzyjcie sobie tutaj filmy tego gościa o monitorach, jeżeli szukacie monitora. Plus do tego tą tabelę, z której możecie wywnioskować, czy coś jest dobre, czy coś jest niedobre. Znaczy tutaj jeszcze jest coś takiego jak temperatura barwowa, z którą jak gdyby dostarczany jest monitor 6,5 tysiąca, to jest ok, tak, to jest dobrze. Cena, tutaj macie link do sklepu, czyli to jest to i ja z czystym sumieniem mogę ten monitor polecić. I tak jak powiedziałem, spróbujcie tutaj wbić na stronę LG i tutaj są kupony również na inne monitory LG. I to tak by było na tyle, jeśli chodzi o moje ględzenie na temat, jaki monitor kupić i co w ogóle szukać, bo samo poszukiwanie chyba z miesiąc mi zajęło. Także polecam. Pozdrawiam serdecznie w tym poradniku monitorowym. Do zobaczenia w następnym odcinku.